Prognoza pogody duchowej na najbliższe dni, a nawet na całe życie. Księga Malachiasza trzy dwadzieścia. Lecz dla was, bojących się mego imienia, czyli czczących moje imię, Jezus, Jezus zbawia, a nie potępia, wzejdzie słońce sprawiedliwości z uzdrowieniem na swoich skrzydłach. Słońce sprawiedliwości, czyli świadomość bycia usprawiedliwionym w Chrystusie za darmo z Jego łaski. Będziecie wychodzić w podskokach jak cielęta z obory. Są na YouTubie takie filmiki, gdzie cielaczki wychodzą na świeżą trawkę i skaczą. I tak samo my reagujemy, gdy słyszymy o Bożej miłości, o Bożej łaskawości, która nie jest naszym sentymentem, ale jest realna, jak krew Jezusa przelana za nas na krzyżu. I Księga Izajasza, trzydziesty rozdział, werset dwudziesty szósty. Światło księżyca, czyli nasza tożsamość, bo księżyc odbija słońce i my odbijamy e, słońce, którym jest Bóg, Jego naturę. A więc światło księżyca będzie jak światło słońca. Tak będzie jasne, że nawet księżyc będzie tak jasny jak słońce, czyli, jak to rozumieć, nasza natura będzie przemieniona, otrzymamy przez wiarę w Jezusa Jego własną naturę, Jego własne serce i ono będzie tak świeciło jak światło słońca, jak światło Jezusa. A światło słońca siedem razy wydajniejsze jak światło siedmiu dni. W tym dniu, gdy Pan opatrzy złamanie swego ludu, gdy będzie leczył ranę po zadanym mu ciosie. Czyli Pan Jezus przyszedł opatrzeć nasze rany. Przyszedł nie po to, żeby tworzyć jakąś religię, jakiś system, który będzie nas potem trzymał w niewoli potępienia, w rygorze, w jakiejś surowości, ascezy. Nie, Jezus jest słońcem, które nas oświetla, jest słońcem, które nas uzdrawia. Jezus daje nam świadomość synostwa, świadomość pokoju z Bogiem. Nie ma już niepokoju między nami a Bogiem, nie ma żadnej wojny. Bóg sam przyszedł, aby nas ocalić. Sam przyszedł do nas z ofertą przebaczenia. Adam w ogrodzie Eden uciekł. Uciekł i zaczął się chować, a Bóg zaczął go szukać. Ale po co? Po to, by dać mu obietnicę Jezusa Chrystusa. Po to, by pokazać mu: Adamie, kochany, ja cię chcę wyprowadzić. Ty chcesz jeść z drzewa poznania dobrego i złego, czyli chcesz swoimi uczynkami zarabiać na mnie, ale ja przyprowadzę cię z powrotem do drzewa życia, do mojego Syna, który w twoje miejsce umrze na drzewie Golgoty. Kochani, wspaniała e, prognoza pogody na najbliższe dni. Światło sprawiedliwości, słońce sprawiedliwości, czyli tożsamość, świadomość bycia synem, świadomość pokoju z Bogiem przez, przez Jezusa Chrystusa. Niech ona nam przyświeca, pomimo tego, że jeszcze jest zimno na dworze, ale w nas świeci Jezus.